Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym poradniku dzbana na moim kanale. No i dzisiaj na TPT bierzemy sobie T803, czyli czołg z USA, no i każdy inny twórca mówi, że on jest zawalisty, że on jest bardzo dobry, że on jest najlepszym 11 tierem. Ja tak nie uważam, zaraz wam wytłumaczę dlaczego, ale jeszcze przed dalszą częścią tego odcinka chciałem was bardzo zachęcić do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, no i oczywiście wbicia na Discorda i na TikToka. A teraz jeszcze przed ujawnieniem jego największych wad, no to oczywiście powiem, jakie tutaj są rzeczy, jakie najlepiej w nim wozić. Więc zaczniemy sobie tutaj od materiałów eksploatacyjnych. Tak więc ja sobie daję małą apteczkę, mały zestaw naprawczy, no i paliwo wysokiej jakości, tylko że to takie tańsze. Ale oczywiście ja tutaj gram oszczędnościowo, tak bardziej do zarabiania. Jak wy chcecie grać tak bardziej na wyniki, no to oczywiście duży zestaw naprawczy, duża apteczka, no i doskonałe paliwo albo skrzynka coli. To już wy musicie sobie wybrać. No i teraz tak, przechodzimy sobie do amunicji. Amunicję też mam na biednie, no <laughs> na biednie. Wersja bieda po prostu, wersję bieda po prostu ja mam. Tutaj tak, amunicję ja mam 35 normalnych, 9 goldowych i 2 odłamkowo burzące. A jak, no i to jest pod, oczywiście nie zarobki, tylko, znaczy tak, to jest pod zarobki. A jak chcecie mieć pod wyniki, żeby kręcić jak najlepsze wyniki, to dajecie sobie 0 przeciwpancernych, albo tam jakieś, nie wiem, o tyle przeciwpancernych, 3. A większość sobie dajecie tych tutaj kumulacyjnych, ponieważ na kumulach ma bardzo dużą penetrację, no i to powinna być wasza podstawowa amunicja. No ale jak chcecie grać po prostu oszczędnościowo, to na pewno nie wasza podstawowa amunicja, ponieważ jedna taka amunicja kosztuje 4800, tak więc to jest bardzo dużo. No i przechodzimy sobie do wyposażenia. Tak więc ja tutaj mam, na pewno turbo musicie dać, bo bez turba ten czołg jest taki średnio szybki. Ma dużo mocy na tonę, ale ma mało prędkość maksymalną, tak więc turbo nie musi być takie eksperymentalne, może być normalne. Albo z nagród, albo jeszcze to fioletowe. Oczywiście dosyłacz, ja sobie tutaj dałem dosyłacz, no i dosyłacz mi się wydaje najlepszą być tej opcją. No i jeszcze wzmocnienie, żeby mieć więcej życia. Według mnie to jest najlepszy zestaw do tego czołgu. Nie musi być oczywiście eksperymentalny, może być na przykład z nagród. O nie, nie, sorry. Eksperymentalny musi być, ponieważ tutaj bardzo często, nawet z... Zaraz wam pokażę. Nawet jak tutaj wejdziecie w ulepszenia, bo to są oczywiście ulepszenia jeszcze takie do 11 tierów. Nawet jak tutaj wejdziecie i kupicie sobie to, że większa wytrzymałość magazynu amunicji. To tutaj tak często pana magazyn, tak często w magazyn dostajecie, tak często, no mówię wam, a jak dostaniecie magazyn jeden raz, to potem już wybuchacie, jak drugi raz dostaniecie. I strasznie to, ja tego tak nie lubię, dlatego no trzeba tutaj wozić eksperymentalne wzmocnienie, ale turbo już może być normalne. No i oczywiście dosyłacz. Dobra, tak więc przechodzimy sobie teraz do perków. Perki, no to ja tutaj nie mam, ale na pierwszym naprawa, na drugim braterstwo, to są takie najważniejsze. O tych perkach nie będę dużo tłumaczył, bo to nie ma co. Malowanie oczywiście jakiekolwiek, żeby mieć. No i teraz przechodzimy sobie do pancerza tego czołgu, czyli każdy mówi, że jest dowalony pancerz, dowalony pancerz. No to patrzcie, dobra, okej.
Widzicie pancerz, nie? Dajecie sobie tak, o kurde, mówicie, ja pierdzielę, to jest dowalony pancerz. Dobra, dolna płyta to weak spot, no tak, weak spot to jest praktycznie dolna płyta, no to jest praktycznie w każdym czołgu jest weak spotem. Ale dolna płyta jeszcze się da zakryć, tak? Da się sobie scrapa zrobić, a czekaj, czekaj, jakiego sobie scrapa? Robicie sobie scrapa i tu macie 130 penetracji. Side scrapa tym nie zrobicie. No to dobrze, ma to 10 stopni opuszczania wieży, nie? 10 stopni opuszczania lufy. Jacie, jak fajnie, na górkach sobie wyjedziecie i sobie przejdziesz z góry, jak będziecie gości klepać i nic wam nie będą w stanie zrobić, okej. No to powiedzmy, że tak i jest 10 stopni. W garnek i tak wam przebijają, bo macie tutaj 250, 200, tyle samo ile w dolnej płycie. Szczególnie z golda. A jak gracze grają na 11 tierach na serwerze europejskim, to mają one, ci gracze mają duże umiejętności, no nie oszukajmy się, już tutaj są największe umiejętności, nie? Największa jakby półka, nie? No i jak mają takie duże umiejętności, no to pewnie, że wam trafił w ten garnek i pewnie, że sobie zamienią amunicję na lepszą. Przecież patrzcie, to jest 200 penetracji, jak gracie na górki, to i tak was trafią, bo to jest 230, no tak, 230, 280. No ale to i tak jak macie 340 na tym, no to wcale nie jest garnek ten, no, jak to się nazywa? Ten garnek wcale nie jest twardy, o, twardy nie jest. No ale oprócz tych policzków, <laughs> które mają mało penetracji, oprócz tej dolnej płyty i oprócz tego garnka, to jeszcze tutaj jest weak spot i to jest kolejny weak spot. Tutaj też czasami lubią przebijać, więc jak się klepiecie, tak, no teraz to może was nie przebiją, ale jak się bardziej klepiecie, jesteście niżej, to może tutaj będziecie trochę zasłaniać, ale wszystkiego nie zasłonicie, no i was trafią, nie? W sumie w dach to też, ale dach to nie ten. Najgorsze jest to, to by mogło być troszeczkę chociaż na pomarańczowo, nie? No a oprócz tych wszystkich minusów, które tutaj zapodałem, no to tak, to chyba same plusy, ale ten pancerz jest taki odwalony, tak go nie lubię, że ja nie mogę. Każdy youtuber mówi, że on jest dowalony, że najlepszy 10. tier, że najwięcej nim robią. Widzowie, ja robię więcej isem na 7. tierze, teraz wbijam KR1 <laughs> niż tym T803, a to jest 11 tier, więc strasznie tego nienawidzę. Zaraz oczywiście przejdziemy do bitewki, jeszcze omówię tutaj specjalną moc. Ta moc, no to ona się charakteryzuje tym, że im więcej strzelacie, tym częściej strzelacie. O, w bitwie wam jeszcze wytłumaczę dokładnie, o co z tym chodzi. Tutaj są charakterystyki jego, jeszcze nie mam wszystkich ulepszeń zrobionych. Minus 10 to jest na pewno na plus, to opuszczanie lufy, no ale to i tak ten garnek da się trafiać. No to ten rozrzut też jest no tutaj wziąłem, nie wiem, serio, dobre jest działo. Żywotność, no żywotność też, punkty wytrzymałości. KR1, który też jeździ szybko, ma 3000. Tak więc to też jest według mnie bardzo dużo minus. No i pancerz, no to pancerz, no to pancerz, bo mówiłem go już dopiero. Tutaj mamy jeszcze prędkość, no to mobilność jest też spoko, ale po dodaniu turba, przed turbem to tak średnio, jak nie dodacie turba, no to maskowanie nieistotne. No i wykrywanie zasięg sygnału 813, tak więc na snajpę jakąś taką, wiecie, Lekką też się nada. No i co, przechodzimy sobie do bitwy, bo to już nie ma co po prostu mówić o tym. Jesteśmy już w bitwie tą kupą złomów. No i wylosowało nam fajną mapę, bo akurat na wieżyczkę, na opuszczanie też wieży, chociaż tutaj nie będziemy opuszczać za bardzo, bo to jesteśmy po tej stronie. No i jeszcze możecie mieć pytania, a dlaczego teraz nie zrobiłem na przykład innego poradniku dzbana, na przykład z, nie wiem, z KW2 czy z czymś. Ponieważ jak już nagram ten odcinek z tym T803, ja je od razu sprzedaję, potrzebuję kasy, ponieważ będę sobie teraz ogarniał KR1. A KR1 jest takie dowalone, no nawet nie wiecie, jak ono jest dowalone. Serio, tak lubię, znaczy lubię. No po prostu nie da się go nigdzie w wieży przebić, to jest to auto jest tak twarde, nawet na goldzie nigdzie nie wchodzi. To jest taki czołg. No jest to też to T803. No ja tak teraz hejtowałem to T803, że ono jest beznadziejne. Ale możliwe, że ja słabo gram w tą grę. Oj kurde. Że ja słabo po prostu gram w tą grę. I dlatego mam słabe wyniki tym czołgiem. Dobra, odbił się, myślałem, że się nie odbije. Ciekawe, gdzie trafił, na pewno, aha, tutaj trafił, no to się nie dziwię, że odbił. Ale no to raczej nie, raczej tacy doświadczeni gracze. No teraz mam dobrą pozycję, ale jakbym nie miał takiej pozycji, na pewno bym mnie przebił. Dobra, widzowie, jedziemy, bo kurde, już się bitwa ten... Już bitwa się zaraz kończy, a ja tutaj nie mam obrażeń dużo zrobionych, strasznie mało. 700 tylko, ja nie mogę. O. Dobra, leży. Chociaż jednego, chociaż jednego, dobra. W końcu będzie udany poradnik Fioleta. Gdzie chociaż coś pokażę, coś umiem. No nie, kurde. Już ta BZ 7.9 jest lepsza. No i widzicie, przebiłbym bez problemu. No, dlatego, że byłem źle ustawiony. Patrzcie, w garnek, nie? Nie. Gdzie on mi przebił? Nie wiem, kurde, zaraz dostanę od niego drugą pestkę. No co jest, no? Przebijają gdziekolwiek, albo ja nie umiem grać. Oho, jeszcze ten mnie przebije. O i widzicie, magazyn mi padł, to też pokazuje. Też potwierdza to, co wcześniej mówiłem. Nie wiem, gdzie on mnie przebija. Nie mam pojęcia, gdzie on mnie przebija, no nie wiem. Wszędzie mnie przebija. No, nie przebił. O, ja go też nie przebiłem. No spoko. Dobra. No stój. No i się, a pierdzielę, no nie, no nie mogę.
No i kończy nas BZ. No wiem, że też trochę ja tutaj zawaliłem, okej, zawaliłem. Ale uwierzcie mi, że jak grałem inne rundy tym czołgiem, to serio, ja go tak mnie przebijali, nieważne gdzie byłem, szczególnie w ten garnek, ja pierdzielę. W ten garnek jak mnie przebijają. Aha, i słuchajcie, ja bym tutaj chciał zrobić side scrapa, ja tutaj chciałem zrobić. Ale jak mam zrobić side scrapa, skoro mam policzek, który ma 120 mm na ten, no 120 mm skontowany, tak więc, no skontowany to ma więcej, nie? Ale no nie, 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 no nie zrobicie tym nawet side scrapa. Jak chcecie się dobrze skontować, to musicie pokazać dolną płytę i musicie tak, no... Ciężko się jest tym kontować, o, powiem tak. No ale taki czołg typowo na górki, no nie podoba mi się strasznie. On nie jest po prostu uniwersalny, o przynajmniej tak, ja bym tak powiedział. I on jest bardzo podobny według mnie do czołgu średniego, a ja czołgów średnich nie lubię. Tylko że nie wykrywa. No dobra, już nie będę więcej go podgadał. Mam nadzieję, że... Oj, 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 wysadził. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. No i widzimy się w kolejnym odcinku z Bana. Elo.